Zapraszam na G dwa A z kodem essen macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Witam bardzo serdecznie w Pacify'u, którego dawno nie było, a ze mną dzisiaj jest Gugagejmerka, najlepsza youtuberka, właśnie schody.
A który to jest ten? <laughs> A który to? Dobra, to ja.
Podskocz, ja muszę być pewny, dobra.
Masz czapkę!
Guga jest w czapeczce. Fajnie. Następny jest Tomek, oczywiście tutaj, o.
To?
A, Tomek teraz udaje Gugę z poprzedniego odcinka, także zapraszam bardzo
To zamieniliśmy się.
Ja tak wyglądałam?
serdecznie. E, tylko Tomek jest taki bardziej rudy, a ty byłaś czarna. O, i idzie tam Naleśnik.
A, okej.
Nie, ja byłam ciemnoskóra.
E, I Naleśnik jest chłopkiem.
Znowu jestem
Ale...
Z chłopkiem.
facetem?
Tak, i do tego jeszcze rudym.
O nie.
Nie, to jest szatyn, to nie jest Rudy.
<laughs>
To jest rudy.
No, przyjrzyj się, to jest rudy.
To jest szatyn taki ten, to nie jest Rudy.
Tyś szatyna widziała, ty.
No
E,
A Guga to która?
widziałam.
Guga podskocz.
e, Guga tutaj.
Tak.
A.
Tak, Aga, to jest ciemny blond.
A, nie, Guga jest w czapce, wziąłem Tomka za Gugę, przepraszam bardzo. A właśnie, e, z racji tego, że u Gugi na ostatnim odcinku był challenge, to ja sobie też wymyśliłem challenge i my robimy to bez podnoszenia białych laleczek.
E.
Wychodzę.
<laughs>
Halo,
E.
To jest ta radość w ich głosie.
gdzie...
E, tak, oni wie, nie wiedzieli
Gdzie są klucze?
Okej, dobra.
właśnie, jaki będzie challenge, mieli się dowiedzieć dopiero jak zaczniemy nagrywać.
Idziemy?
Tak, czas najwyższy wejść do domu i pamiętajcie, zero białych laleczek. Ani jednej białej laleczki nie podnosimy, ani nic takiego i nieważ-, możemy mieć cztery ciemne, palimy ile wlezie, ale zero podnoszenia białych.
A taki żeś challenge zrobił. Tylko nie można tych, tych. Okej.
Tak. A i ktoś już jest w domu.
No my!
Co, no ja.
O, jesteśmy.
A to gdzie poszliście?
<laughs> My okrążyliśmy dom dwa razy.
Ej, dokładnie, my poszliśmy okrężną drogą.
Aha, no brawo.
O dobra, potrzebujemy klucze.
Kuźwa, wszystko zablokowane. O, jakiś...
Czekajcie, bo jedna zawsze jest w piwni.
Nie.
Dobra, jako że... Yy...
Hmm, czekajcie, klucze.
<clears throat>
Aha,
Jako że...
Znalazłam...
to jest...
Znalazłam jeden kluczyk do przedpokoju, także ja będę wam przedpokój otwierać.
Łotwórz.
Może najlepiej otwierajmy od razu wszystko, nie? Jak leci. Klucz do sypialni.
Znaczy, yy, tak, bo później nie można łazić pomiędzy, nie?
Czekajcie, jakiś klucz zawsze jest na strychu też, nie?
O, sypialnia.
Nie wiem, ostatnio jak byłem, to nie widziałem.
O nie, biała laleczka, której nie mogę podnieść.
No, to jest taki żal.
Mhm.
I jeszcze ta typiara do mnie przylazła.
Bardzo dobrze.
Druga laleczka.
A znalazł ktoś laleczkę w piwnicy?
Ekstra.
E, ja?
Nie.
Ciemno?
Guga miała chyba...
Aha, ale ja jej szukam!
No przecież mówiłam ci!
<laughs> W poszukiwaniu laleczek.
Dobra, ja otwieram te wszystkie drzwi.
E, ja znalazłem tylko drewno na strychu. W sumie nie ma klucza żadnego.
Ja znalazłam y, dwa.
Może przeoczyłem, ale...
Ej, dobra, ale to w takim razie palimy cztery lalki na raz?
Tam możemy palić cztery lalki naraz, nie ma to znaczenia, tylko nie możemy białych podnosić po prostu i ich używać.
Ile tu jest tych, tych, tych dobrych laleczek.
No jeszcze ani jeden nie widziałem.
Białe są.
Teraz są, tak? A jak graliśmy wcześniej, to nie było.
Patrzcie, wszystkie te, wszystkie drzwi wam pootwierałam, te niektóre takie tiry.
Dokładnie.
Pięknie, dobrze.
A ja chodzę cały czas po strychu i nic na nim nie znalazłem.
Co to tu jest?
Idę na dół.
To ja.
Masz zapałki? Tu są, jak chcesz.
O, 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 to biorę, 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 biorę.
Tutaj.
Dziękuję.
Proszę.
Potrzebny jest klucz do strychu.
Do strychu i do piwnicy. Nie, do strychu.
Tak, a czekaj, tu był ostatnio.
Boże,
Mam.
Oj!
mam białą.
Mam klucz do strychu.
Tak? To idziemy na strych?
Tak?
Tak, o. Zwykła laleczka.
Co to jest ten tu przede mną? To to?
Ja, ja, ja.
Boże, się odwracam, a to nie ja.
Dobra. I chodźcie na strych.
Ej, dobra, to spotkajmy się przy drzwiach od laleczek.
O, Blermonka na, na, na korytarzu.
To od razu złapiemy każdy po jednej.
A macie ten?
Czekajcie.
Macie drewno?
Y, mam drewno, mam zapałki, mam.
E, ja mam drewno, nie mam zapałek.
Y, czekajcie, szukam wejścia na górę. Jakim cudem ja,
Czekajcie.
Oho, słyszałam tą małą czarną.
ja na dwór wyszedłem?
Gdzieś tu biegała. A nie, to za tymi drzwiami
Gdzieś się
No, za
się
blokowaliście.
drzwiami, no.
chotają.
A, tu był.
Ej, u mnie też coś biega.
Czekamy na ciebie, Grinie.
Czekajcie, gdzie wy jest? A, tu.
Aha, a, a, a na mnie?
Przy tym, tym.
Okej. Dobra. Jesteście ready?
Czy gdzie tu je, gdzie to jest na górę?
Tak? Tak.
Halo?
<laughs> Nie wiemy, gdzie ty jesteś.
Czekajcie, bo nie ma Tomka.
O, dobra, już znalazłem schody, dobra.
Okej, dobra. To już będziemy wszyscy. I wtedy
Jestem.
Ja ją łapię.
otwieramy. Bierzemy po laleczce i do piwnicy rajd.
Mogę łapać w
Mam.
Chodź tu, chodź tu.
locie?
Mam, mam, mam czarną.
Poczekajcie, bo tu klucz zawsze jest. Dobra, to lecimy teraz ten, do piwnicy.
Dobra, ja mam gdzieś klucz do...
Teraz do piwnicy.
Tomek, jesteś tu?
Nie, ja już schodzę na dół.
A, dobra, dobra, no to biegnijcie, biegnijcie.
Ty, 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 ry, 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 ty, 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 ry, ry.
Kurde, no i oczywiście się... Gdzie to jest przejście?
No czekaj, a, odsuńcie dupeczki.
<laughs> Czekajcie. Ej, laleczka nam otworzyła, dobra.
O.
To rajd za laleczką.
Dobra, tu.
Ty, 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 ry, ry.
W prawo, w prawo, w prawo, tutaj, tu mam piwnicę.
Dobra, to muszę ten tutaj...
Ja coś stwierdziłam.
A wzięliście klucz od piwni?
O, tu jest.
O!
O, blerwa jest.
Ja się zagubiłam.
O!
Ej, nie ma klucza do piwnicy, ktoś ma? O, dobra.
Tyriru!
Ej, Aga, lalka cię goni.
No był na strychu. Jak lalka, jak ja, jak lalka.
Dobra, deski włożone, tylko podpalić trzeba.
Ja jestem. Ja się zgubiłam, Tomek.
Kurde, ja bym ją gonił. A, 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 to jest zamknięte!
No zamknięte.
Tomek, gdzie ty żeś zginął?
No ktoś mi drzwi zamknął.
My jesteśmy oboje tu przed tymi zamkniętymi drzwiami do piwnicy.
Ej, szumi.
Ona mnie goni, ona mnie goni.
A, a, szumi!
To ja idę wam otworzyć.
Ej, drzwi się pozamykały, to jest grane. Faz los, ej.
Otworzyłam.
Tutaj, dobra, mam, mam, mam. Aaaa!
Dobra, palim.
Kto ten?
Ło, kto... Kto to tak przyleciał?
Ja.
Aha, okej.
Kto ten?
Jezus.
Okay. E, chyba naleśnik została zjedzona.
No tak.
No kocioł już jest w użyciu, no Jezus, pali się, ile możesz się palić.
Ojej.
Dobra, to ja znowu wy, wypapuciam.
Dobra, ja mniej więcej wiem, gdzie następna Blermonka była. Tutaj na, na, na korytarzu, o właśnie tu.
O.
O, o.
Ale, aha, tam, o, nie, tam jest ten, pani.
Czekaj, no.
Ja idę do
E,
Zamknij drzwi.
Ej!
poleciała na górę.
pani kolejny.
Chodźcie, otwórzcie te drzwi do piwni drugie, co są w kibelku.
Mam, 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 mam.
Gdzie?
Łe, złapała mnie.
W kibelku.
Do piwni w kibelku?
No bo tam z drugiej strony można jeszcze wejść. Ja przez to umarłam, bo nie mogłam wejść.
Mam następną.
Tu są jeszcze jakieś drzwi?
Palę.
Tak, są dwa, dwoje drzwi.
Spaliłem.
Dobra. Klucz do
Ja tu wszystko potwieram.
Co to biega?
sypialni leży.
A!
O Jezu!
Jezus Maria!
Ty kurde, jak ty ty!
Boże!
Ty, ona jak z ringa wyskoczyła, wyjdź mi stąd!
Dobrze jest.
No coś miał zamknął ze mną!
To ja.
Klucz.
Wyjdź, wyjdź.
<laughs>
<laughs>
Stara, ej, ona mnie nie chce puścić. Puść mnie, ej, weź się ruchnij, ty.
Znaczy to...
<laughs> Ej, no co wy robicie?
No ej, zablokowała mnie. No nie mogę wyjść.
Pa, pchnij ją, Tomek.
Dobra, dobra, jak jesteście takie cwani, to ja
Czym?
E!
wkładam i spinam.
E, Guga, e, ej, nie przy mnie!
Dobra, ja też stąd idę.
Ej, ona mi kucła, nie kucaj mi z boczucho.
E,
No i, no i mnie dojechała.
<laughs>
e, chciałam powiedzieć, że jak zostaną trzy lalki, czy tamte, to zbierzmy wszystkie i dopiero spalmy, co?
Oh.
No to nie jest zły pomysł.
E.
Ona przy mnie tak kucła, że bałem się, że będzie włosy spinać.
<laughs> Nie, tam na pewno.
Och. No idź ode mnie, ty napalona... Gdzie wojo?
Uuu!
Masz. Zamknąłem cię.
Tutaj nie ma tego.
Guga E.
E!
Guga!
<laughs> E!
E!
E.
<laughs> Przestańcie. Kurczę.
Ale Guga E.
Nie. Nie bawię się z wami.
Guga. E.
Eee.
E.
Ej, słyszę laleczkę, gdzieś tu się śmiała, ona gdzieś tu biega.
Nie chcę nic mówić, ale nie ma. Pamiętajcie, że ja mam wszystkie klucze, więc teoretycznie
Ja mam jedną lalunię.
Aga woźna.
jak zginę, to musicie mnie zna- znaleźć.
Spokojnie. Ej, tu jest laleczka, odwróć się, kapelusznik, wracaj.
To do
Gdzie?
Kapelusznik to ja.
Gugi było.
O, dobra, spoko.
Gdzie? A to nie do ja.
Biegniemy.
To nie ja.
To, to takie.
O!
Aha.
O, dobra.
Eee.
Ona nas będzie gonić.
Nie, nie, biegnij, biegnij, chodź. Nie ma jej na razie. O kurde, jedzie tam.
O.
Dobra, teraz wsadzimy dwie i później musimy znaleźć dwie, żeby je spalić. Bo jak zostanie jedna, to będzie na czerwono i będzie lipa.
Hmm.
Ty stara, jak idziesz do mnie. Dobra, odjechała.
Dobra. I teraz trzeba znaleźć dwie.
Dobra, na strychu na pewno nie ma.
No ja mam białą.
Gdzieś słyszałem, że sobie biegała laleczka, ale nie wiem gdzie.
Ja znalazłam jedną.
Oj, to nie jest dobry dźwięk.
Hmm.
Ja jedną mam, jakby co, tylko...
I to ja mam palić, czy nie?
Mam białą.
Ua! Jezu, mała!
A macie dwie? Bo ty masz i Guga ma.
Ja mam jedną.
Yy, chciałam powiedzieć, że klucze wszystkie są yy, przy drugim wyjściu od piwni na parterze.
Mhm.
Mhm, słyszałem właśnie, że upadły.
I to jest, yy, wiecie gdzie? Jakie są główne schody, jak patrzycie na te schody, to na prawo.
Czy pani by mogła ode mnie odejść? Dziękuję.
Mam palić, czy czekać? Bo chyba jeszcze trzy zostały.
No czemu ty za mną idziesz, ty?
Ty? Na pewno naleśnik?
A! Co to? Lalka!
No chyba tak.
Stara, puść mnie.
Mm.
Mam ją, mam ją, mam ją, ale ona jest za mną!
Kogo?
Ona jest za mną!
Dobra, naleśnik, może
Chodźcie tu.
Gdzie?
pal.
Bo ja tutaj, tu są klucze, bez kluczów sobie nie dacie.
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wejście?
Tutaj, chodź, tu.
Gdzie jest wyjście? Gdzie? Tu?
Tu są klucze.
No nie, ja nie chcę klucza, ja mam lalę ze sobą!
No kurde! Tomek.
O, leci.
Uciekłem.
To dupy nie na sanki. Kuźwa!
Gdzie uciekłeś?
Ej, ona chyba jest w piwnicy.
Gdzie tu jest wyjście? Tu jestem. Znowu wróciłem, Aga!
No tu, Tomek, chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Kurde, wleciała do naszej palarni.
Tu, dobra, dobra, dobra. Zdążę, zdążę,
Aha.
Ale uważaj, bo ona tam chodzi.
zdążę, zdążę, zdążę. Kto mi zadał? Co to jest?
Ona mnie złapała.
Kurde. A to czemu tu?
Nie wiem, czemu przyszła do palarni.
Wyproś ją.
Ej, weźcie tą lalkę, co macie lalę.
Zapalcie mi.
No ja, ja ją chowam w
Ej, kto to jest tu?
Gdzie?
Proszę pani.
tym.
Ej, czekajcie.
Kto to uciekła? Pani.
Idę po deski.
Ej, weźcie tę baby małe, ucieka.
Kurde, klucze weźcie, czubki.
Gdzie?
Aga, poczekaj z kluczami, ja mam lalę do spalenia. Kto jest mała?
Ale nie palcie, jak zostanie,
Mały?
Ej, nie mogę jej...
zostaną dwie.
Ej, dwie lalki biega po piwnicy.
Ja jestem mała, więc teoretycznie no.
Dobra, mam. Złapałem tą laleczkę.
Nie mogę.
O, fuck, ona się odpaliła.
Nie macie tego?
No <clears throat> ja nie mam drewna, mam tylko...
Nie, ja jestem malutka.
Deski są potrzebne.
Kurde, Tomek. Yy, Grinie, ty musisz przyjść nam tu podpalić.
Idę, idę, czekaj.
Nie wychodź, Tomek.
Nie?
<laughs> Nie.
No i tak tu wejdzie, jak będzie chciała.
O, i podpal nam.
Macie.
Tylko nie palcie teraz. Ile zostało lalek? Ile?
Dwie, dwie zostały.
Dwie. Nie palcie.
Nie palcie,
Nie palcie.
No to je...
teraz musimy znaleźć dwie lalki.
Aha.
Jedną lalkę potrzebujemy.
Tomek, nie możesz.
Guga, siedź tu.
Dlaczego ja?
No, a kto ma lalkę?
Ja.
Ja nie mam lalki.
A, Tomek ma, dobra.
<laughs> A wzięliście te klucze?
Ja was mylę, jesteście do siebie tak podobni. Dobra, na mnie, idź po lalkę.
A gdzie jest ta lalka?
Ej, ja tu się troszkę boję.
Dobra, ja się powiększę. <laughs> Tylko teraz jest... Dobra. Eee, idę już.
Wzięłam klucze wszystkie.
Dobra, szukajcie. Jed... Jednej laleczki potrzebujemy. Ej, tu się nie pali już.
No bo nie ma sensu palić.
Masz.
O, dzięki.
Pięć złotych.
Ja muszę tu siedzieć.
Dobra, daj PayPala, potem ci wyślę.
Ale mnie kusi, żeby wziąć ciemną lalkę, y, jasną lalkę, nie? Tak mnie kusi, one są wszędzie, te lalki.
Dobra, szybko.
No, teraz tak. Potrzebujemy jedną ciemną.
I kto mi drzwi nie zamknął?
No i mnie złapie, złapie mnie, złapie mnie, złapie mnie, złapie mnie, a. No i złapał.
A, złapacie?
Aha.
No.
A.
<laughs> A, to zabrzmiało jak piosenka Twice.
O,
Nie, to była o Grzeszczach.
Tururururu.
Gdzie
kurde, no nie ma tej
Yes,
są te
lalki.
oh yes.
ciemne laleczki?
A kuku, dzień dobry.
Jezus! Się nie otwiera tak szybko.
<laughs> A kuku, dzień dobry.
<laughs>
To one muszą być gdzieś na pięterku.
O!
O, o.
Tomek, ale masz różową szminkę.
Tak?
Wyglądasz jak taka dziunia, nie?
Mm.
Dziunia.
Ojej!
<laughs>
O, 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 czekaj, włączyła ssanie, ja ją słyszę.
Ej, tutaj nic nie ma, kuźwa.
Dobra, ja już dotarłem z powrotem na strych, ale na strychu nie było laleczki.
Ty jeszcze dziubek robisz.
No ja też byłam na strychu, wiesz?
Jezus, kot mnie przestraszył!
<laughs>
Jezus Maria, chodź tu, chodź. Jaka?
Jezus, kot mnie przestraszył.
Ona gdzieś przy strychu lata.
No bo mnie... Smyrła mnie.
No gdzie? Nie ma tu tych lalek, to jest disaster.
No chodź, Kleo, chodź, przepraszam, chodź.
Nie, dobra, złapała mnie na strychu jak coś. Macie chwilę poszukać na dole.
Bo ja wychodzę.
To może ja jako baby pójdę poszukać lalki.
A chyba jako baby nie widzisz właśnie.
Ja szukam... Ma... Dobra, mam drewno jak coś.
Widzę chyba. Tylko no...
Kurde, no nie ma tej lalki, no.
Dobra, podpaliłem ogień, możesz się powiększyć.
No ja też nigdzie nie widziałem. No już tam biegnę.
Dobra, dziękuję, idę też.
To ja idę znowu po drewno, może nie zgubię lalki.
O Jezu, już myślałam, że złapałam lalkę, a to nie, to Green.
A? To ja.
Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria, wchodzę, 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 wchodzę.
Aha, tu jest lalka.
Weszłam. Pal się.
<laughs> Pal się.
Tomek, jak chcesz, to możemy się podmienić. Ty mi zostawisz lalkę i ty będziesz szukał lalki, co?
O nie, ona tu chyba idzie.
Ja mam drewno. <laughs> I lalkę.
Dobra.
Ale co mi po twoim drewnie, ty? Ja mówię, że lalkę możesz mi zostawić i wtedy ty będziesz szukał.
A co, że ty niby mniej ślepa niż ja? Nie, że ja mniej
No jestem.
Mam!
ślepa niż ty?
Masz?
Mam, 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 chodźcie.
O nie, ja.
Do domu, szybko!
To ja palę.
Nie, nie pal, bo czerwono, nie, nie, nie,
Nie, nie, nie, czekaj, czekaj jeszcze.
Ja chciałem strollować.
nie, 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 nie. No co ty zwariowałeś, ty?
Ej, gdzie jest to wejście teraz? Ej, ja wejście zgubiłem.
Szybko, chodźcie.
Czekaj, czekaj, bo ja się zgubiłem w piwnicy.
Ty, bo jak ona mi tu wiedzie.
<laughs>
Ona może tu wejść. Ja się boję trochę.
Dobra, teoretycznie mnie weźmie. Ja tu będę stała.
Podpalam ogień.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, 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 czekajcie, ja nie mogę znaleźć teraz wejścia tam do was, bo tu jest jedno wejście zamknięte w piwnicy.
Gdzie ty jesteś? A, Jezu! No i wyszłam po Greena i przyszła po mnie, no.
Ej, no co? Nie, nie umiem znaleźć tam do was wejścia teraz. Się zgubiłem w piwni.
Aaaa.
Du, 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 du.
W piwni?
No.
A jakby zgasić światło? Nie będziemy wtedy widzieć?
Czekaj, ja cię, ja cię poprowadzę. Idę po Greena.
O Jezus Maria, to jest creepy!
Jesteś w piwni, Green?
Jezu!
Tak, cały czas.
Tutaj, tutaj.
No weź!
Green, widziałam światełko twoje.
Tak to wygląda. Fu.
No, ale ja twojego, nie?
Uh.
Ej, ty się strasznie przybliżasz tak nagle.
Gdzie jesteś?
W tym samym miejscu, co mnie widziałaś.
Ciemno! Jest ciemno, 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 opa! I nagle... Bu.
Nie, nie ma cię tu.
Bu.
Czekaj, tu, tu jest zamknięte.
<laughs>
Kurde, którędy to było?
Jesteś w piwni?
Tak, jestem w piwni cały czas. Czekaj, tu. Tutaj, tu.
Chcę ci poświecić. O, tu, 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 tu.
Idę, widzę. Tak.
Chodź, chodź, chodź. Szybko, szybko.
Dobra, zamykaj.
Szybko, szybko, szybko.
Pali się. Powiększajcie się od razu.
O.
Ej, róbmy to po ciemku. Zgaście światła, będzie achievement chyba.
Tak?
Jak po ciemku.
No, chyba tak.
Aga, wstać po ciemku.
<laughs> Jezu.
No, ja próbuję.
Co zrobić?
Kocioł jest... Dobra, pali się ostatnia
<laughs>
Wstać po ciemku.
laleczka.
<laughs> Bym powiedziała coś, ale nie powiem.
O.
Gdzie achievement?
Dobra.
Nie wiem.
No fajnie.
Nie ma... Fajny achievement.
Wow.
Ej!
Ty trollu, ty.
Idziemy po tą panią?
Dobra, tak, idziemy po nią. Tylko teraz...
O, klucze.
Ej, ktoś mnie tu blokuje.
Ej.
E.
E!
E, e!
<laughs>
Ej.
Ciekawe, gdzie ją teraz powaliło.
Trzeba znaleźć.
Gdzie jest ta powalona?
Obstawiam, że gdzieś u góry będzie pewnie.
Czy teoretycznie?
A, bo my mamy ją teraz na rączki wziąć?
Tak.
Albo możemy ją spalić, albo możemy ją wsadzić do tego, tego.
Weźmy ją do wana, co?
Jaka buzia, ty! Do wana?
No. W wanie będzie fajnie.
W wanie będzie fajnie.
Ale już chyba kiedyś robiliśmy zakończenie z wami.
Tak, ale oba zrobiliśmy zakończenia. I z wanem, i ze spaleniem jej tak naprawdę.
No ja, ja też zrobiłem dwa.
Ej, widzieliście ją, czy nie?
Także to mamy.
Nie.
Nie.
Jestem na pięterku.
Bo ja aż wyszedłem z domu z wrażenia.
U!
Jezus, nie ma jej tu?
Nie ma, obeszłam, nie ma.
Nie ma, nie ma.
A strych patrzyliście?
Tak.
No, na strychu byłam, no.
Hmm. To gdzie ją by, by już nam by kiełbasiła ją tu?
Hmm.
Dobra, no to tu jest strych, to wy już tam byliście, jak tak?
To nie?
Może w tym przejściu między... Nie wiem, jak to określić. Między drzwiami.
O kurde, tutaj też się drzwi otworzyły.
Mhm.
Hmm.
No jest te główne wyjście otwarte już.
Ale tu z, z tyłu też.
No i to też, wszystko jest pootwierane.
Teraz tu jest strych.
Ej, a może ją w piwnicy gdzieś wygięło tam?
No, możliwe, no.
Wygrzmociło?
Idę zobaczyć aż do piwnicy.
Tu już byłem.
To jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne, czy nie?
Ona może być wszędzie.
Przyjdę się na dworze, może gdzieś tu jest spacerowała.
Mhm.
Mam ją!
Gdzie? Była w piwni?
O, w piwni.
W piwnicy była, tak.
O, okej, dobra, to idziemy do wana.
To, to czekajcie, to ja czekam w korytarzu głównym.
Tak.
E, jak w głównym?
Główny korytarz, no.
Chodź do wana.
O pana.
Główny hol. To główny...
Jestem przy aucie.
Dobra, idę.
Dobra, czekaj, o.
Czekajcie, gdzie było tu auto? Ten, a tutaj, o.
Czekam tu na ciebie.
Hello!
Hej. Prędy tu, do wana.
Aga, to ty?
No ja!
Patrz, zgaś światło. I patrz. Tak.
Dookoła domu biegamy.
Tak, znowu.
O, creepy to jest.
Co nie?
Tu, pu,
Czekaj, patrzę.
I tak mi naleśnik robił.
pu, jak?
Straszne to!
Poka.
Zgaś światło. O, tak.
<laughs>
To jest creepy.
Straszne! To jest creepy!
Jest, przyznaję, że jest.
I to w tej palarni, bo tak robiłam, jak czekaliśmy.
No. Wzięła w krematorium światło mi gasiła, no.
Great job, everyone.
Dobra, oddajemy.
Let's get out of here.
Good job.
Good job.
Good job.
O,
Ej, i udało się, widzicie?
G G T T.
udało się. O
Nawet bez
Brawo.
dziwo się udało.
brania.
Bez brania białych laleczek zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić pojedynczo.
Wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments. She is really powerful.
Mhm.
So for your next job, there was a house
Ja to się przestraszyłem
Mega.
that a couple died in, the Withers residence.
pierwszy raz, jak był ten filmik.
A former pizza delivery man says there's definitely something.
O, tak jest.
Ładnie.
A mówią, że dzieci są miłe.
Nie?
<laughs> To, to nie jest dziecko, to jest nastolatka.
Don't worry, she can't get out.
A to już wtedy hormony buzują.
Dokładnie, jej wybuzowały bardzo mocno.
Było słychać po jej głosie.
<laughs>
Niemniej jednak ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na linki w opisie, a mi towarzyszyła dzisiaj Guga Gamerka, Naleśnik
Byłam!
Byłam.
oraz Tomek.
Byłem.
Dzięki wielkie i do usłyszenia. Hej, hej.
Pa.